Cześć kochani, to znowu ja, wasza Dara. Pamiętajcie, żeby wbijać na snapa, link tutaj.
Siemaneczko, z tej strony Formacja Absurd. Krótki vlog informacyjny na temat, co będzie się działo u nas na kanale w najbliższym czasie. Pierwsza sprawa, którą chcieliśmy poruszyć, to nowa parodia. Jest dużo pytań, kiedy nowa parodia,
Chcemy nową piosenkę, prosimy.
jaka będzie nowa produkcja?
To jest nowa parodia.
Tak, takie właśnie są komentarze pod naszymi piosenkami, pod naszymi produkcjami. Chcemy wam powiedzieć, że nowa parodia pojawi się wtedy na kanale, kiedy pod naszą najnowszą piosenką autorską, czyli Na co komu studia, wbijecie 2,5 tysiąca lajków lub wbijecie 100 tysięcy wyświetleń.
Na co komu studia?
Więc jeżeli chcecie nową parodię jak najszybciej, pokazujcie mamie, tacie, babci, dziadkowi, nawet swojemu psu, chomikowi,
Nawet swojemu psu.
Koniowi.
rybce, udostępniajcie, pokazujcie kolegom w szkole, słuchajcie na imprezach. Jeżeli chcecie nową parodię, róbcie to wszystko, a pojawi się już niedługo, zaraz po przekroczeniu 2,5 tysiąca lajków pod najnowszą piosenką autorską lub po przekroczeniu 100 tysięcy wyświetleń, tak jak mówiłem wcześniej. Tyle z mojej strony.
Po drugie, pod naszymi filmikami pojawia się dość sporo pytań, ale nie odpowiadamy na nie, bo nam się nie chce.
No bo po co tak naprawdę? Nie ma to sensu.
Zamknij mordę!
Jeżeli chcecie, żebyśmy odpowiedzieli na nie, to pod tym filmikiem zadajcie pytania. Jeśli zbierze ich się dosyć sporo, to w najbliższym czasie możecie spodziewać się Q&A. Jeżeli nie, to nie zadawajcie pytań, to takiego filmiku nie będzie. Tyle.
Trzecia sprawa. Mamy już przygotowane dwa filmiki na 30 tysięcy subskrybentów. No, planujemy też nowe serie. Jeżeli chcecie, macie jakieś nowe pomysły, to możecie nam podsyłać. Być może jakiś wykorzystamy.
Te filmiki na 30 tysięcy są nie związane z muzyką, są zupełnie nowe, świeże, coś innego na kanale się pojawi. Zobaczymy, jaki będzie odbiór. Tyle od nas. Na razie, cześć.
Bajo!
Ciekawe, czy coś słychać w ogóle.
Kocham ludzi so much. Nie skaczcie z balkonu. Patrzcie w to, patrzcie w kamerę.
Tyr, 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 traktor?
A gdzie to jest ten?
<laughs> Ty, nie ma!
Dobra, gdzieś tam na czarnym, nie?
Nie ma.
Nie, ty, nie włączył.
Nie ma kamery, jak to?
To białe to jest od lampy, nie?
To jest flash, no.
Tak.
A pod tym jest chyba, pod tym, a jest pod tym kamera.
Jest, dobra.
Patrzcie w to kółeczko, dobra.